Tym bardziej jak mamy takie znaki, jedziemy tutaj lasem z Baranowa, z naprzeciwka jedzie ksiądz Bielski, strój cywilny, czarne okulary. Ja go nie zauważam, nie spostrzegam, on mija nas, musi zauważyć swoją obecność, potwierdzić, jakieś tam kieruje słowa, no szczęśliwie niewulgarne rzuca. No widzi księdza w sutanie, pochwaliłby Pana Jezusa. Nawet nie wymagamy Laudetur Jezus Chrystus, byłoby niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, że żeby tak zrobić, musiał mieć katolicką wiarę. Nowa msza, nowa wiara posoborowa, byłoby Pawłoszustowa, wcześniej Jano XXIII, Ratzingerowa, Bergogliańska, dziś prewostańska, zeszmaca serca kapłanów, zeszmaci serca każdego kapłana i wiernego, jeżeli się od tego nie odetnie. Na jaki sposób się odciąć? Najświętsza ofiara mszy świętej w rycie rzymskim, nauczanie, doktryna katolicka, codzienne staranie, by po katolicku żyć, jak zgrzeszymy, żałować do spowiedzi.